Dzień dobry kochani, z tej strony mówi Asia i to ja prowadzę dla Was stronę Doktor Miłość, którą możecie śledzić zarówno na Instagramie, jak i na Facebook. W dniu dzisiejszym wywołałam wilka z lasu, bo wywołałam z lasu Ho'oponopono i chciałabym Wam opowiedzieć, czym jest praktyka Ho'oponopono i może zacznę w sumie od początku, dlaczego. Dlaczego dzisiaj chcę porozmawiać z Wami o Ho'oponopono? Em, nazwa mojej strony też nie jest przypadkowa, bo strona nazywa się Doktor Miłość. Często wy zwracacie się do mnie Doktor Miłość, dziękuję. <laughs> Z pełnym szacunkiem, ja jestem tylko jej em, sługą, bo tak naprawdę to miłość jest doktor. Także moi kochani, to właśnie Ho'oponopono pokazało mi i Ho'oponopono nauczyło mnie, że miłość ulecza wszystko. Dosłownie wszystko. Miłość ulecza życia, miłość ulecza choroby, miłość ulecza problemy. Mniejsze, większe, miłość ulecza traumy, ulecza całe nasze życie. Mi Ho'oponopono odmieniło moje życie na przestrzeni wielu lat i dlatego postanowiłam od tej techniki zacząć, żeby powiedzieć Wam, jak można pracować ze sobą. Hmm, czym jest Ho'oponopono? Ho'oponopono jest to starożytna filozofia wywodząca się z wysp Oceanu Spokojnego i ma swoje korzenie gdzieś tam w Nowej Zelandii, Haiti. Najbardziej jest chyba na chwilę obecną takie mm, zakotwiczone na Hawajach. Niektórzy uważają i mówią, że jest to część Huny. Ja uważam, że Ho'oponopono jest jakby praktyką zupełnie osobną, ale wolność Tomku w swoim domku, każdy ma prawo myśleć na ten temat po swojemu. Kiedy do mnie przyszło Ho'oponopono i jak ja na nie trafiłam? Więc moi kochani, wiele, wiele lat temu, a było to chyba, myślę, około dwanaście piętnaście lat temu, kiedy na rynku pojawił się film Sekret i w mediach zaczęło mówić się o tym, jak działa prawo przyciągania, że możemy kreować swoją rzeczywistość, to trafiłam właśnie na ten film Sekret i jakby idąc dalej za tym, zaczęłam śledzić jednego z aktorów, z osób, które występowały w tym kursie, w tym, w tej całej propagowaniu, tak, Sekretu, Joe Vitale, i sięgnęłam po kolejną jego książkę. I to była książka Zero Ograniczeń. I ta książka zmusiła mnie do totalnego zatrzymania, ponieważ ona uczyła zupełnie, zupełnie czegoś innego, niż ja do tej pory doświadczałam, niż ja do tej pory myślałam. To było obrócenie mojego sposobu myślenia o sto osiemdziesiąt stopni. Co mam dokładnie na myśli? Ho'oponopono mówi nam, że wszystko, co w życiu spotykamy, jest nasze. Czyli wszystko, co nam pokazują inni ludzie, wszystko, co nas dotyka, wynika z naszego strumienia świadomości, czyli wynika z systemu naszych wierzeń, przekonań, z naszych myśli, Uświadomionych i nieuświadomionych, ponieważ tak naprawdę mamy miliony myśli, co do których nawet nie zdajemy sobie sprawy, że je posiadamy. I Ho'oponopono sięga troszeczkę głębiej, bo Ho'oponopono to jest tak naprawdę filozofia, która polega na uleczaniu tego strumienia świadomości. Czyli niejako Joe Vitale wycofuje się w tym momencie z tego sekretu i mówi: zmieniłem zdanie, trochę mi głupio, <laughs> ale nie uważam, że powinniśmy w taki sposób kreować swoje życie. Uważam, mówi on, że powinniśmy czyścić te myśli i zdać się na prowadzenie, na to, co nam życie oferuje, na to, co jest nam z góry, od Boga, od Wszechświata dane i co jest dla nas najlepsze. I w tym przypadku powinniśmy być jak najczęściej w momencie zero, czyli bez myśli. Brzmi cudownie, prawda? <laughs> Żyć i nie mieć myśli. Fajnie się mówi, dużo gorzej się robi. Niektórzy ludzie potrafią to osiągnąć poprzez stan medytacji, niektórzy poprzez zatrzymanie. Mi w zatrzymaniu myśli pomogło właśnie Ho'oponopono, bo Ho'oponopono generalnie po prostu zatrzymuje myśli. Ho'oponopono nie tylko zatrzymuje myśli, ale tak jakby czyści je, czyli czyści to, co mamy w środku i powoduje, że to znika z naszego strumienia świadomości, czyli w tym przypadku ulecza też nasze życie. I jak działa to dokładnie? Może jak to działa? Najłatwiej będziemy wyjaśnić na przykładzie doktora Hew Len, który tak naprawdę hmm, postanowił skorzystać z tej techniki podczas leczenia um, więźniów w szpitalu dla psychicznie chorych i obłąkanych ludzi. Rzeczywiście było to straszne miejsce, farba schodziła ze ścian, personel nie chciał pracować, a więźniowie musieli być pętani za nogi. I, i właściwie no, było to miejsce okropne, straszne, zimne, brrr. Ale pan doktor Hew Len podjął się tego, powiedział, że wyleczy tych ludzi, wyleczy to miejsce i rzeczywiście dokonał tego. W ciągu czterech lat cały zakład został rozwiązany. Hmm. Także nie dlatego, że wszystkie <laughs> się wymordowali, a dlatego, że po prostu wszystkie te skutki, które, które były widoczne u tych więźniów, okazały się nagle dużo lżejsze. Zostali powypisywani do domu, przeniesieni do dużo mniej restrykcyjnych placówek. Moi kochani, jak doktor Hew Len dokonał tego? On po prostu brał karty tych więźni, czytał i uleczał w sobie to, co mieli oni, co oni mu pokazywali, ponieważ on odkrył, że jeżeli on ich do swojego życia przyciągnął, to znaczy, że dotyczyło też to jego. I tak samo w naszym życiu. Jeżeli przyciągamy do życia na przykład utratę pracy, zdradę, gwałt lub inne rzeczy, to tak naprawdę oznacza to, że mamy to w naszym strumieniu świadomości. A więc uzdrowienie tego strumieniu świadomości sprawi, że nasze życie będzie coraz piękniejsze, że w naszym życiu będą coraz piękniejsi ludzie, piękniejsze sytuacje i będzie w nim coraz lepiej. I teraz, w jaki sposób można stosować te Ho'oponopono, aby ono zadziałało? W ogóle sama nazwa Ho'oponopono e, mówi o tym, iż Ho'oponopono ulecza, ponieważ ho jest to przywrócenie do naturalnego stanu, przywrócenie do jakby Bożego stanu, do właściwego stanu, a pono oznacza rzeczywiście według woli Boga. Czyli w tym przypadku, jeżeli my jesteśmy w stanie zero, czyli po prostu jesteśmy pozbawieni tych myśli, czyli nie mamy właśnie tych afirmacji, nie jesteśmy zafiksowani na to chcenie, na to oczekiwanie od życia, tylko po prostu żyjemy sobie chwilą obecną, delektujemy się tym, co mamy w tej chwili, to w tym przypadku po prostu wszechświat daje nam to, co jest dla nas najlepsze, to, co z nami rezonuje, to, co nas uszczęśliwi. Czyli tak naprawdę wtedy mamy dostęp do swojej duszy i wtedy możemy tak naprawdę osiągać rzeczy niezwykłe, wspaniałe i cudowne. Także na czym polega Ho'oponopono? Jest to bardzo łatwe <laughs> i wbrew pozorom jest to też technika, która jest znana nam wszystkim, bo od dziecka nas uczą tych fraz, które wykorzystuje Ho'oponopono do uleczania. I są to takie frazy. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. Znamy wszyscy te słowa, prawda? I stosujemy je mniej lub bardziej, <laughs> częściej lub rzadziej. Natomiast Ho'oponopono wykorzystuje te słowa świadomie, ponieważ pierwsza fraza przepraszam jakby jest przeproszeniem siebie samego, Boga, innych osób, które pojawiły się w naszym życiu, które nam coś pokazało, za to, że pojawiło się takie coś w naszym strumieniu świadomości, że z tego strumienia to przyciągnęliśmy do siebie. Wybacz mi i dziękuję, to jest jakby uleczenie oczywiście tego. Chwileczkę, taki mikrofon wypadł z ucha. Czyli uleczamy to w tym przypadku takimi słowami. I potem oczywiście wyrażamy wdzięczność, tak? Czyli dziękujemy. No i oczywiście wyrażamy miłość. Czyli wracamy poprzez ten moment do stanu miłości. Ym, I teraz ja chciałam powiedzieć Wam jedną bardzo ciekawą rzecz. Stosując Ho'oponopono z rana piętnaście minut i z wieczora piętnaście minut przez tydzień, ja Wam gwarantuję, że już po tygodniu zauważycie olbrzymie zmiany w swoim życiu. Olbrzymie. Czasami może być odwrócenie życia na pozytywną drogę o sto osiemdziesiąt stopni. Czasami jest to wywrócenie go <laughs> do góry nogami, żeby mogło później być dobrze, co nie zmienia faktu, że rzeczywiście te zmiany nastąpią i będą dla Was jak najbardziej korzystne.
Pomyślcie, jeżeli będziecie to stosowali piętnaście minut z rana i piętnaście minut z wieczora i zmiany są już tak widoczne, co by się zadziało, gdyby w waszym życiu ten stan pustki, ten stan bycia w tu i teraz był stale? Jak wtedy będzie wasze życie wyglądało, jak będzie ono szczęśliwe? Do tego was zachęcam. Do tego są właśnie takie techniki, żeby wprowadzać nas dalej i dalej w zatrzymanie, dalej i dalej w ten stan tu i teraz. Jestem. Także moi kochani, jeszcze raz. Przepraszam. Proszę, wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. Zauważyłam również, że można to stosować poprzez mówienie słówka. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. To jest znacznie łatwiejsze, kiedy jesteś w pracy i na przykład spotka Cię jakaś stresująca sytuacja, albo jesteś wezwany na dywanik do szefa i w tym przypadku możesz oczywiście całą formułkę, tak, powiedzieć i to jest też cudowne, ale możesz równie dobrze zamknąć oczy i po prostu z intencją powiedzieć kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, bo to stan miłości leczy ten strumień świadomości i wtedy ta rozmowa przebiegnie w zupełnie innej atmosferze. Też jakiś czas temu dałam Wam post na temat chodzenia w polu kukurydzy, <laughs> ponieważ Joe Vitale odkrył również um, z doktorem Hew Len, że również wyobrażenie sobie pójścia w pole kukurydzy, po prostu samo wyobrażenie sobie, że idę przez pole kukurydzy, sprawia, że myśli znikają. Także wtedy też jesteśmy w tym stanie zero, czyli w tym stanie stwarzania naszego życia według łaski boskiej, jeżeli tak mogę powiedzieć. E, Mi Ho'oponopono odmieniło całe życie. Nie powiem, że od razu było wow, bo nastąpił cały proces, nastąpił cały proces też oczyszczania mojego życia, ale moje życie, jakie było kilka, kilkanaście wtedy lat temu, jakie jest teraz, nie mogę tego porównać. Zmienił się całkowicie mój sposób myślenia, mój sposób przeżywania, mój sposób odczuwania świata. Zmieniła się moja świadomość, ale zmieniło się wszystko wokół mnie, ludzie, którzy mnie otaczają, szczęście, które mnie otacza, dom, w którym mieszkam. W ogóle życie jest cudem. I dlatego chciałabym Wam polecić, żebyście stosowali to, ponieważ to czyni cuda. To przemieni Wasze życie, a tego Wam naprawdę z całego serca życzę. Artykuły, które piszę, to jest tak jakby <laughs> już wypadkowa tego, tej świadomości, która przychodzi do mnie już, już po tych przemianach, których dokonałam i chciałabym też pomóc Wam w tym, żebyście też mogli przeżywać to życie w taki sposób świadomy, jak ja to robię. Dziękuję Wam za wszystkie lajki i za komentarze. Chciałabym i prosiłabym, abyście przez tydzień czasu komentowali tu u dołu, żebyśmy wszyscy razem dzielili się i byśmy wszyscy razem świadomie to Ho'oponopono przez tydzień potestowali. Ponieważ jedno to są moje słowa, a drugie chciałabym Was zachęcić i daję Wam wyznanie, wyzwanie <laughs> siedem dni, żebyśmy razem te Ho'oponopono potrenowali I zobaczycie sami, jakie ono przyniesie efekty. Codziennie będę wrzucała Wam filmik na relacjach na Facebooku, także tam u góry jest taka relacja, jak klikniesz, to zawsze będziesz miał ode mnie kilka słów przypomnienia co do tego Ho'oponopono przez siedem dni. Będę się też przypominała oczywiście również tutaj na moim <laughs> profilu, zarówno na Instagram, jak i na Facebook, oczywiście Doktor Miłość. Natomiast będę też oczywiście robiła inne rzeczy obok i pisała inne teksty, też do, do nich zachęcam. Natomiast zapraszam Cię. Przyjmujesz wyzwanie? <laughs> Zapraszam. I wszystkiego dobrego. Dziękuję za wysłuchanie tej audycji. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że ta wiedza będzie też dla Was przydatna. Mua.